Montaż kamery cofania zawsze wiąże się z przeciąganiem kabli przez cały samochód, z rozbieraniem wnętrza. Nikt tego nie lubi, dlatego dzisiaj kamera, która ma własne zasilanie. Tutaj jest akumulator i uwaga, ładowany z paneli solarnych. Wreszcie montaż kamery stanie się przyjemny nawet dla tych, którzy nie lubią dłubać przy samochodach.
Najcięższym zadaniem, jakie trzeba wykonać podczas montażu tego zestawu, jest zdjęcie tablicy rejestracyjnej i odkręcenie plastikowej ramki. Wystarczy odkręcić tylko jedną śrubę, drugą można jedynie poluzować.
Tyle wystarczy. I zobaczcie. Kabelek pod podkładkę z tablicy rejestracyjnej. Kamera nad podkładkę. Akumulator i kamera ma taśmę dwustronną. Ja jeszcze nie będę tego przyklejał na stałe. Ciach. Gotowe, gotowe. Jeszcze nigdy w życiu tak szybko nie zamontowałem kamery cofania. Zwróćcie uwagę na to, że tablica rejestracyjna jest dopasowana i bardzo głęboko wpuszczona w zderzak. A co za tym idzie? Jest tutaj bardzo mało miejsca. Tutaj wszystko pięknie się zmieściło. A szczerze? Miałem obawy. No dobra, wszystko fajnie, ale muszę kamerę poprawić, dlatego że żaden dodatkowy element nie może zasłaniać numeru rejestracyjnego. A w tym momencie kamera zasłania częściowo ósemkę, dlatego muszę to poprawić.
Czyli kamera będzie zamontowana niesymetrycznie. Producent chyba nie przewidział układu znaków na polskich blachach. Co ciekawe, na wypadek niedoboru słońca baterię można też doładować ładowarką od smartfona. Po takim zastrzyku prądu kamera może działać przez kilkanaście dni bez pomocy promieni słonecznych. Czas na montaż ekranu. Mocuje się go na przyssawkę. Przewód zasilający producent sprytnie przedzielił złączką. Gdyby ktoś chciał go ukryć, łatwiej przeciskałoby się go pod plastikami.
Normalnie kamerę cofania podpinamy pod światło wstecznego. W momencie, kiedy włączymy bieg wsteczny, zapali się światło cofania, ten sygnał uruchomi cały system. A tutaj kamera cofania w żaden sposób nie jest połączona z samochodem. Oczywiście poza gniazdem zapalniczki. Więc jak? Kamerę uruchamiamy tym przyciskiem.
Oczywiście on także ma własną baterię, wymienia się ją raz na kilka miesięcy.